Dzisiaj odbyła się inauguracja w Rumi. Co prawda nie była to inauguracja udana dla nas. Zmierzyliśmy się z drużyną K S Chwaszczyno. Nie wyglądało to tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, nie tak, jak chcielibyśmy rozpocząć sezon na własnym stadionie. Trudno teraz szukać winnych, myślę, że na spokojnie trzeba sobie to usiąść gdzieś w mocnych słowach wytłumaczyć i wyciągnąć wnioski. Przegrana zawsze boli, natomiast pozytywy jakieś na pewno możemy znaleźć w naszej grze, choć nie było ich wiele. O K S Salos Rumia kontra K S Chwaszczyno dwa do czterech na naszą niekorzyść.
O, jak zawsze my gotowali z, taką, e, z takim planem, ale zobaczyli na tego, że e, nasz przeciwnik wygrał u Kolbud jeden zero i tak e, strzelili trzy karne, ale jeden karny był dokładny i my na tego liczyli, liczyli, że będzie grać nasz przeciwnik bardzo agresywno, bardzo agresywno w ataku i to dlatego przygotowaliśmy do tego meczu, gotowali do tego takich na, nagrać na kontratak.
Tak naprawdę powinniśmy strzelić trzy bramki więcej i byłby spokojny mecz, bo w pierwszej połowie mieliśmy sytuację, gdzie bramkarz Dariusz Gruba bardzo dobrze dysponowany, zresztą Darek to wiadomo, marka sama w sobie, więc w ogóle gratuluję, że takiego zawodnika udało się tutaj do, do Rumi ściągnąć. Więc y, mieliśmy tę sytuację chociażby tutaj przy, przy stanie jeden zero, gdzie, gdzie bramkarz wyciągnął przynajmniej dwie sytuacje, więc to już wynik do przerwy powinien być trzy zero, no ale niestety taka jest piłka. Później druga połowa, no to też mieliśmy tam dwie sytuacje, a okazało się, że w pewnym momencie przegrywamy jeden dwa, tak? No i niestety, a później już się tak mecz jakoś potoczył, chłopacy na wyżyny swoich możliwości i dwie kolejne bramki dołożyliśmy i wynik meczu dwa do czterech, tak, dla Chwaszczyny.
Cały mecz, dwie różne takie połowy. Pierwsza bardzo dobrze zagrali, wszystko to zrobili, to, co ja prosił, ale w drugiej połowie na początku no, nie, trochę nie udało nam granie, puścili takie bardzo takie proste bramki, no a wcześniej później zagrali jak to potrzebno na kontratakach i wygrali mecz.
W klubie wychodzimy z założenia, że w każdym meczu walczymy o trzy punkty i patrzymy tak naprawdę, co liga przyniesie, bo to jest tak nieprzewidywalna liga, że tutaj każdy z każdym może wygrać, każdy z każdym może przegrać. Wiadomo, że będąc bardzo obiektywnym, Arka dwa jest poza zasięgiem wszystkich. No tutaj nie ma innej opcji, więc zdecydowanym faworytem do awansu jest już na ten moment Arka Gdynia, a zobaczymy, jak będzie dalej. No zobaczymy, poczekamy. Tak naprawdę my walczymy w każdym meczu o trzy punkty, a układ tabeli to do tego jeszcze daleka droga.
Na długoterminowy, jak to pójdzie, zobaczymy w drugiej rundzie. Jeżeli będzie bardzo udało, to będziemy spróbować awansować do czwartej ligi. Jeżeli pójdzie. Jeżeli nie, będziemy gotować do następnego sezonu. Przed piłką stań!
Nasze założenia były takie, żeby próbować mimo wszystko grać piłką, szukać przestrzeni między liniami, gdzieś tam kierować piłkę od obrony, próbować tę piłkę rozgrywać, natomiast to nam nie wychodziło. Robiliśmy to zbyt wolno, zbyt niedokładnie, było bardzo dużo strat, co napędzało drużynę Chwaszczyna i stwarzało dla nich okazję. Założenia są proste, żeby wygrać, żeby wyciągnąć wnioski i przede wszystkim uszczelnić tą defensywę. W poprzedniej kolejce w Kolbudach zagraliśmy bardzo fajnie, kompaktowo jako zespół, dobrze przesuwaliśmy, byliśmy bardzo blisko siebie w obronie i przeciwnik miał duży problem ze strzeleniem bramki. Dzisiaj wyglądało to zgoła inaczej i efekt widzieliśmy na boisku.
Trzeba do każdego meczu podejść skupionym bardzo. I podchodzimy tak naprawdę na sto procent, ale te mecze też tak pokazują tak naprawdę, tak jak tydzień temu, no zdecydowanie, gdzie mogliśmy ten mecz zremisować, a przegraliśmy go jeden do czterech. W dzisiejszym meczu wyróżniłbym dwie osoby, to jest Mikołaj Drejer i naszego bramkarza Michała Szulca, który tak naprawdę zanotował trzy asysty.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.